Dzisiaj sprawdzimy sobie najlepsze TikToki o Brookhaven RP i zobaczymy w ogóle, kto co nagrywa. Może ty nagrywasz o Brookhaven albo w ogóle o Robloxie. Jeżeli tak, to napisz w komentarzu, czy nagrywasz na TikToka, jeżeli nie, to nie, a jeżeli nie nagrywasz, to napisz sobie, kogo ty w ogóle na TikToku oglądasz z Robloxa. To może sprawdzimy sobie jego TikToki też i zobaczymy reakcję na TikToki, jakie zrobimy. I dobra, zaczynamy teraz, widzowie, z pierwszym i wy zostaw łapkę i subskrypcję. Jak zostawisz komentarz, to zostawię serduszko. Dobra, lecimy z pierwszym, co? I tu mamy wszystkie loga Brookhavena. No nie ma aktualnego loga, które teraz mamy, czyli z tymi rowerkami metrem, ale tu mamy tak. Logo z sekretem, to jest to ostatnie i będziemy dostawali się do zaraz bardziej starszego logo. No to niektóre będzie naprawdę stare, zobaczymy sobie. Mamy tutaj logo teraz z tym domkiem, gdzie dodawali. No niestety jak zatrzymuję, to na środku się pokazuje, ale chciałem tłumaczyć wam. To jest tym domkiem koło jeziorka. Kolejne logo jest to z tym jachtem, tak. Jacht, dodali jachta, później domek jeszcze, no. Więc to też jest, to kojarzycie. To też w miarę tak niedawno było. Lecimy dalej i tu mamy z tym domkiem przedszkolem. Tak jest, domkiem przedszkolem. To też ten domek taki przedszkole. To sekret jest nad lodówką. Kolejne. Ten domek teraz taki tutaj, tu chyba zostały jeszcze... W ogóle z rakietą nie ma, czy z rakietą było wcześniej? To chyba była rakieta dodana tu. Tu razem z tym domkiem była chyba dom rakieta jeszcze dodane. Dobra, to jest mamy ten, albo... Tutaj było dodane... Co było w tym policyjnych? A, nowe modele aut policyjnych. Tak. To był update z modelami aut policyjnych, więc zabierzecie sobie teraz autko policyjne. To wcześniej takiego czegoś nie było, ale teraz możecie na przykład zmieniać. O. Macie policyjne, szeryfowskie, militarne, trooper, o, i możecie sobie zmieniać. Wcześniej tego nie było, no. Teraz macie. Więc ten update'ik też kojarzę. Bardzo stary update'ik już. To jest pół roku ponad. Lecimy z kolejnymi. Update'ik z Wielkanocny! I szukanie jajek. Co to jest wielkanocny update'ik? A zaraz mamy świąteczny. Co jest? No dobra, to jest piękne. Ten update'ik z motelem. Jejku, jak to dawno było. To było przed Wielkanocną. Co było z motelem? To zostało dodane tutaj to. Widzowie, to zostało dodane, te dwa pokoje hotelowe. Tutaj motelowe. No nie z motelem, tylko po prostu z tymi takimi mieszkaniami. O tak, z apartamentami. Luxury apartament i penthouse apartament. O. No, zostały te dwa dodane. I to tak stare. Dobra, lecimy dalej. Dobra, już mamy To było jeszcze przed tym? O kurczę, no to jest, wiecie, cały ten ratusz. Tak, nie, to nie jest ratusz. To w ogóle z ratuszem nawet nie ma. Zapomnieli dać z ratuszem, bo przecież z ratuszem było osobno i ratusz był też w miarę niedawno, no. To nie jest. To, co tutaj teraz było to logo, to widzowie było z czymś innym. Jeszcze myślałem na początku, że to ratusz. To było z tym takim domkiem sekretnym kultu. Tak, tak, to było z tym domkiem. To jest ten domek, widzowie, o. To jest ten domek z miniaturki. I on tu zmienia cały czas swoje literki, wszystko. I on jest ogromny. Piwnica, w sekrety. To jest ten domek, tak? O. Znaczki, no to jest w ogóle tak stare. Ale nie ma tu wszystkiego. Nie ma tu wszystkich ikonek, ale są stare. Ten domek, kolejny i ten domek jeszcze taki mega, mega stary. To są tak stare. I ten, to jest prawie pierwsze logo Brookhavena. Mega stare to wszystko. Lecimy. Backroomsy in Brookhaven. Gdzie ma backroomsy? Ej, już mam go zrespionego, tak? To idealnie. A, to znam. I tutaj jest śpiwór. I tu jest bardzo duże pomieszczenie. Tak jest. Lecimy tak. Being Clown in Brookhaven. O, jest clown na Brookhavenie. To jest, sprawdzimy to. Clown na Brookhavenie. A, on się przebrał za klauna po prostu. I o, straszy. O, <laughs> straszy ludzi? O nie. Ale dostosowują się. Jak ja się próbuję przebierać, to nie bawią się ze mną. Dobra. Normalny dzień na Brookhaven. O kurcze. Co jest? Co tu się dzieje? Ej, wybuchy, moje marzenia. To? Dobra, okej. Może to zmienimy. <laughs> Tutorial portal. A, to jest portal, który wiemy, co trzeba zrobić. To trzeba kliknąć kartkę, książkę, motel, później w motelu kliknąć dwa guziczki. Później lecimy do sekretu skrzynki, rozwalać młotkiem, wtedy mamy portal, co nie? Książka, motel, tak. Rozwalamy skrzynki i mamy portal. No, to prawda. Trzy sekrety, to chyba znamy trzy sekrety, tak. To nawet chyba je sprawdzaliśmy sobie. Tak jest. To się zgadza. Lecimy dalej. Okej. Secret Story in Brookhaven. Tu mamy... Co jest? Brookhaven Jail. Dobra, to mamy jakiegoś więźnia. I idziemy sobie do tego małego domku. Co jest? Ej! Serio?
Musimy to sprawdzić. Ona pokazała, że to jest ten typek stamtąd. I zobaczymy, czy to jest w każdym telewizorze. Typek stąd to jest, tak? Typek stąd. Że to jest niebezpieczny przestępca. Takie wykrzywione oczy. To Park Plug. Dobra. Idziemy to sprawdzić. Czy to jest w każdym telewizorze, czy to jest tylko na przykład w tym jednym domku, w tym telewizorze? To też by było ciekawe. Sprawdzamy. Dobra, czy to jest w każdym telewizorze, czy... Nie, dobra, nie chcę tego. Dobra, to nie to. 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 Jest! Tak, to jest on! Most Wanted Life! Jest, to jest ten przestępca! To on jest tutaj, tak! I policja go łapie. I life, no... Okej, i tu zabrali mu samochód. On się poruszał tym samochodem jeszcze. I lodziarnię zaatakował. I lodziarnia się pali, zobaczcie w ogóle. Co jest? Można lodziarnię zapalić? Okej. Okej. Dobra, tu mamy chińską wioskę. Dobra, czyli to nie tylko na tym i tyle można zobaczyć. Okej, ale że lodziarnię zapalili? No to ciekawe. Dobra, lecimy dalej. Brookhaven New Update. Okej, to wiemy, że jest metro. To znamy, możemy się przenosić. Mamy jeszcze i ten, dobra. Cursed Secret in Brookhaven. Dobra. Mamy tutaj... Co? A, dobra, to że niby gdzieś się pojawia cały czas jedna postać. No to nie jest prawdziwe, to po prostu wymyślone. Także niby się gdzieś pojawia postać po prostu gdzieś. No nie, to tak raczej tego nie ma. <laughs> No to po prostu wyszedł ktoś z serwerka. O, a to jest duch, który jest dodatkiem do domków. To zaraz pokażę. To ten duszek jest dodatkiem do domków. Niestety jest on za Game Pass. Tutaj macie Disaster Pack. Wchodzicie i tu macie duch. I gdy weźmiecie sobie ducha, to teraz powinniście mieć tak. Gdzie to jest tylko? On się powinien ci pokazać. Gdzie on jest? Halo? Panie duchu, pani duch. Ona na dole jest. Ej, gdzie ona jest? Nie ma jej. Jest mały problem. Nie widzę jej. Jest! O, mamy. Dzień dobry. Ojejku, jak ona się świeci.